Cześć, witam Was w naszym kolejnym odcinku na kanale Progress. Dzisiaj omówimy sobie temat krok po kroku, jak wdrożyć system zarządzania bezpieczeństwem informacji na zgodność z normą ISO 27001. Choć może się wydawać, że wdrożenie systemu bezpieczeństwa informacji jest dość skomplikowaną kwestią, to jeżeli tylko pozna się odpowiednie kroki i przejdzie się krok po kroku przez to wdrożenie, poprzez odpowiednie etapy, to nie tylko można wdrożyć system zarządzania bezpieczeństwem informacji, ale zrobić to skutecznie i efektywnie w taki sposób, żeby dawał nam realną wartość, czyli systemowe podejście i odpowiednie skuteczne zabezpieczenia zarówno organizacyjne, techniczne, dotyczące bezpieczeństwa zasobów ludzkich, jak i zabezpieczenia fizyczne. Natomiast w jaki sposób zrobić to krok po kroku, za chwilę o tym powiem. Natomiast jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, a interesuje Cię tematyka, no właśnie, związana z bezpieczeństwem informacji, z normami ISO, z audytem, z systemami zarządzania, to warto subskrybować nasz kanał właśnie teraz. Jeżeli jednak stwierdzisz, że potrzebujesz również wsparcia we wdrożeniu takiego systemu, to poniżej w opisie tego wideo znajdziesz również kontakt do nas, w tym nasze produkty i nasze usługi. Natomiast przechodząc już do merytorycznej części, czyli wdrożenia samego systemu bezpieczeństwa informacji. Powiedzmy sobie wprost, wdrożenie każdego systemu zarządzania jest to pewien rodzaj projektu, który zawiera poszczególne etapy. Kolejny etap nie może się rozpocząć, jeżeli poprzedni nie zostanie skutecznie zakończony. Tak też jest w bezpieczeństwie informacji. Oczywiście spotkałem się z różnego rodzaju podejściami, a raczej bym powiedział inną terminologią, nazwami poszczególnych etapów. Natomiast te etapy, które ja Ci teraz pokażę, wynikają z tego, że od 15 lat ja i moi współpracownicy wdrażamy systemy zarządzania, w tym systemy zarządzania bezpieczeństwem informacji. Tylko przez ostatnie 10 lat ja i moi współpracownicy w firmie wdrożyliśmy ponad 150 takich systemów w szeregu różnego rodzaju branż. Dlatego też mamy sprawdzony schemat, jak robić to skutecznie. Nie zdarzyło nam się jeszcze, żeby choćby wdrożony przez nasz system nie przeszedł certyfikacji, co też daje samo w sobie pewne potwierdzenie, że potrafimy robić to skutecznie. Więc jak zrobić to skutecznie? Jeżeli będziesz trzymać się właśnie tych kroków, które dzisiaj przytoczę, na pewno zrobisz to dobrze. To, od czego powinniśmy w ogóle wyjść i od czego wychodzi się zawsze w przypadku wdrożenia jakiegokolwiek systemu zarządzania, to jest tak zwana analiza luk, inaczej nazywana audytem wstępnym. My musimy zidentyfikować stan faktyczny w danym podmiocie, żeby wiedzieć, co my musimy wdrożyć, żeby wiedzieć, które wymagania normy są już w jakiś sposób pokryte, przeprowadzamy analizę luk. Mówiąc wprost, jest to takie porównanie stanu wymaganego, czyli wymagań normy i dodatkowych elementów, takich jak choćby przepisy prawa, z stanem faktycznym, czyli z tym, co realnie funkcjonuje w firmie. To, jakie już ma udokumentowane regulacje wewnętrzne, to, jakie już posiada zabezpieczenia, czy w jaki sposób podchodzi systemowo, procesowo do poszczególnych elementów. I dopiero na podstawie tego, jak już wiemy, gdzie są rozbieżności i jakie są rozbieżności, to możemy zaplanować szczegółowy zakres wdrożenia. Pod kątem tego wiemy, co musimy opracować, co musimy udokumentować, jakie rozwiązania i zabezpieczenia możemy wykorzystać w systemie, a jakie musimy zaimplementować od zera. Więc jest to krok, moim zdaniem, niepomijalny i stający się fundamentem skutecznego wdrożenia systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji. Krok kolejny, jak już wiemy, jaki jest stan faktyczny i gdzie mamy rozbieżności, zaczynamy od początku, czyli od zidentyfikowania i sklasyfikowania informacji, czyli naszych aktywów głównych, tak zwanego aktywa informacyjnego, czyli jakie rodzaje informacji przetwarzamy. Powinniśmy je następnie sklasyfikować i dopiero na tej podstawie opracować kolejny zakres, czyli zidentyfikować aktywa wspierające przetwarzanie informacji. Czyli dopiero jak my sobie zidentyfikujemy wszystkie rodzaje informacji, jakie przetwarzamy, to możemy zacząć identyfikować aktywa wspierające, czyli te, które przetwarzają nam informacje. To mogą być na przykład urządzenia elektroniczne, to może być sieć, to mogą być programy, aplikacje, systemy operacyjne, to mogą być rozwiązania chmurowe, to mogą być rozwiązania AI, to będą ludzie, nasi pracownicy, współpracownicy, personel dostawców, to będą sami dostawcy, to będą elementy infrastruktury sieciowej, to będą urządzenia drukujące, skanujące, nośniki informacji, to będą obiekty i pomieszczenia. Czyli jak widzisz, tego jest sporo i to wszystko musimy sobie zidentyfikować. Dlaczego? Ponieważ będziemy na podstawie tego tworzyć sposoby postępowania z poszczególnymi rodzajami informacji, ponieważ po to my je klasyfikujemy. Klasyfikujemy informacje na różnego rodzaju poziomy, na różnego rodzaju klasy. Norma nie wskazuje nam, ile tych klas powinno być, to Ty o tym decydujesz. Natomiast z każdą klasą informacji będziemy inaczej postępować. Jak już mamy zidentyfikowane aktywa wspierające, to opracowujemy sobie w kolejnym etapie metodykę szacowania ryzyka. To jest kolejny filar i kluczowy krok w wdrożeniu systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji, ponieważ to, jakie my będziemy wdrażać zabezpieczenia, będzie wynikało z postępowania z ryzykami. Ale żeby wiedzieć, jak postępować z ryzykami, to musimy mieć jakąś metodykę. Taką metodykę możemy opracować w oparciu o normę ISO 27005.
Następnie przechodzimy przez cały proces szacowania ryzyka. Mówiąc o szacowaniu ryzyka, mam na myśli jego identyfikację, czyli identyfikujemy zagrożenia, analizujemy, czyli określamy przyczyny tych zagrożeń, skutki, prawdopodobieństwo wystąpienia, oceniamy, czyli oceniamy, jakie to ryzyko jest w naszej organizacji, jaki jest jego poziom. To będzie zależeć od tego, jakie jest prawdopodobieństwo wystąpienia, jaki jest skutek oraz dodatkowo, jak my już jesteśmy zabezpieczeni przed tym ryzykiem, czyli tak zwaną podatność na ryzyko. I w ramach tego wychodzą nam wyniki szacowania ryzyka. My widzimy, jakie mamy ryzyka, gdzie już mamy zabezpieczenia do tych ryzyk, a gdzie my musimy je dopiero zaplanować, czyli zaplanować postępowanie z ryzykiem. I podsumowując w tym momencie, jesteśmy po analizie luk, jesteśmy po identyfikacji, klasyfikacji informacji oraz aktywów wspierających, jesteśmy po opracowaniu metodyki szacowania ryzyka oraz zrealizowaliśmy szacowanie ryzyka, mamy jego wyniki i zaplanowane postępowanie z ryzykiem. Teraz możemy przejść do opracowania dokumentacji zarówno systemowej, ponieważ norma składa się z wymagań w punkcie od 4 do 10, to są te elementy systemowe, czyli opracowujemy dokumentację systemową, na przykład procesy planowania celów bezpieczeństwa, role i odpowiedzialności, zakres dotyczący operacyjnego postępowania z ryzykami, zakres dotyczący analizy wskaźników, przeglądu zarządzania, audytu wewnętrznego oraz dokumentację dotyczącą zabezpieczeń, czyli wszelkiego rodzaju polityki, procedury, instrukcje, które określają nam, w jaki sposób przyjęliśmy zabezpieczenia. I tutaj posiłkujemy się załącznikiem A do normy 27001, ponieważ tam mamy spisane 93 kontrole, które w ramach zabezpieczeń powinniśmy pokryć. W ramach opracowania dokumentacji systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji opracowujemy również deklarację stosowania zabezpieczeń, gdzie określamy, w jaki sposób my podeszliśmy do poszczególnych zabezpieczeń, które zabezpieczenia zostały wyłączone i pamiętajmy o tym, że jak wyłączamy zabezpieczenia, to musimy to uzasadnić, dlaczego to robimy. I to jest bardzo ważny etap, często bardzo czasochłonny, ponieważ wymaga zaprojektowania tej dokumentacji, konsultacji osób, które odpowiadają za poszczególne procesy, zatwierdzenia. W ramach tego jest jeszcze pewnie szereg modyfikacji, dostosowania, wdrożenia tego.
I dopiero wtedy, jak my już mamy zatwierdzoną, gotową dokumentację, my możemy ją zacząć wdrażać. Jak my ją wdrażamy? Przede wszystkim powinniśmy cały nasz zespół przeszkolić z przyjętych regulacji, tak aby każda osoba w naszej organizacji wiedziała, jakie my przyjęliśmy rozwiązania, jakie mamy przyjęte zabezpieczenia, co wymagamy od poszczególnych osób, jakie są tryby postępowania, choćby na przykład w zarządzaniu incydentami, w zgłaszaniu zdarzeń związanych z incydentami bezpieczeństwa informacji, w jaki sposób testujemy plany ciągłości działania, w jaki sposób postępujemy w przypadku obsługi na przykład poczty elektronicznej, jak tworzymy kopie zapasowe, czyli cały szereg regulacji, które przygotowaliśmy, powinniśmy przełożyć w formie zbudowania świadomości i przeszkolenia na wiedzę naszego zespołu. Jak już zrealizujemy ten etap, czyli nasze wdrożenie się zmaterializuje, nasz system zaczyna działać, realizujemy tak zwany audyt powdrożeniowy. Jest to audyt wewnętrzny, który określi nam, w jakim stopniu udało nam się wdrożyć przyjęte regulacje, czyli czy my jesteśmy już na tym poziomie, że ten system w 100% funkcjonuje, a jeżeli nie, to gdzie mamy te odchyłki i w ramach tego powstaje nam plan doskonalenia, czyli jakie działania doskonalące powinniśmy jeszcze wdrożyć, aby ten system był już naprawdę skuteczny i realnie funkcjonował. Ostatnim etapem wdrożenia jest przegląd tego systemu. Oczywiście w pierwszej kolejności powinniśmy wdrożyć te zaplanowane działania doskonalące w stosunku do tych zidentyfikowanych niezgodności audytowych, audytu powdrożeniowego. Dokonujemy przeglądu systemu, przeglądu zarządzania, sporządzamy oczywiście z tego dokumentację, tak jak wymaga tego norma. I wtedy możemy się pochwalić wdrożonym systemem bezpieczeństwa informacji. Oczywiście możemy wdrożyć kolejne etapy, czyli na przykład certyfikację takiego systemu. To oznacza, że zewnętrzny podmiot, w tym przypadku zewnętrzna jednostka certyfikująca, ocenia, czy ten system jest realnie i skutecznie wdrożony na zgodność z przyjętymi kryteriami, a jeżeli tak, to w ramach potwierdzenia wydaje nam certyfikat systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji na zgodność z normą ISO/IEC 27001. Czyli jak widzisz, są pewne etapy wdrożenia, które oczywiście moglibyśmy rozbijać teraz na podetapy, na operacje, natomiast ja Ci chciałem określić te kluczowe elementy, przez które powinniście przejść, jeżeli chcecie wdrożyć skutecznie funkcjonujący system zarządzania bezpieczeństwem informacji. Tak jak wspomniałem, jeżeli potrzebujesz konsultacji, pomocy w tym zakresie, to oczywiście warto się do nas zgłosić. Zawsze jesteśmy w stanie pomóc, o czym mówi nasze wieloletnie doświadczenie. Kontakt do nas oraz zakres naszych usług znajdziesz poniżej tego wideo w opisie.
Ja dziękuję Ci jeszcze raz za poświęcony czas, jeszcze raz zachęcam do subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.